dwudziestego siódmego maja w szkole podstawowej w Pawęzowie odbyło się uroczyste rozdanie nagród w konkursie poetyckim Barwy Ojczyste.
W tym roku nasza szkoła uzyskała certyfikat Civis et Patria oraz statuetkę Szkoły z Pasją. I pomysł tego konkursu zrodził się jako kontynuacja tych działań naszej szkoły na rzecz patriotyzmu, wychowania obywatelskiego. To było wyjście naprzeciw takim nowym, współczesnym potrzebom. To byli uczniowie z całego rejonu, można powiedzieć o zasięgu wojewódzkim, bo zarówno z Bochni, jak i z województwa podkarpackiego też przyszły do nas prace.
Wszyscy uczniowie, którzy wzięli udział w konkursie, mieli za zadanie napisać wiersz własnego autorstwa na temat patriotyzmu i ojczyzny.
Jak wiadomo, dzieci teraz nie lubią czytać, mają z tym problemy, a szczególnie poezja to już zupełnie nie jest temat na topie, nie jest modny, a oni mimo wszystko podjęli. Szczególnie jestem wdzięczna nauczycielom za to, że wspomagali uczniów w ich właśnie pracy twórczej.
Oprócz nagród głównych laureaci otrzymali również nagrody specjalne ufundowane między innymi przez wójta gminy Lisia Góra.
Sądzę, że to młode pokolenie musi w sobie nosić patriotyzm. Nie możemy zapominać o Polsce, o ziemi, gdzieśmy się urodzili, gdzie mamy swoje korzenie. Ten patriotyzm musimy po prostu pielęgnować od kołyski, poprzez rodzinę, poprzez szkoły. Sądzę, że te wiersze wypłynęły z głębi, z ich serca i duszy. Sądzę, że w ten sposób odbierają po prostu ojczyznę.
Jak dodaje dyrektor szkoły podstawowej, planowana jest już kolejna edycja konkursu.
Odpowiedź ze szkół była niesamowita, co muszę nadmienić, że szczególnie z takich niewielkich szkół, szkół nie, nie liczących więcej niż sto pięćdziesiąt uczniów, to jest dowód na to, że te mniejsze szkoły w jakiś taki bardziej prężny sposób uczą twórczości. I bardzo się z tego cieszymy, bo my również jesteśmy właśnie taką niewielką szkołą na obrzeżach miasta. I będziemy kontynuowali, myślę, że w tej samej konwencji, może troszeczkę innym tematem.
Konkurs objęty był honorowym patronatem wójta gminy Lisia Góra, małopolskiego kuratora oświaty, dyrektora Miejskiego Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli i redaktor naczelnej Głosu Lisia Góra. Paulina Pabian, Tarnowska T V.